Radna miejska Ewa Grzegrzółka upomniała się o miejsca parkingowe w ścisłym centrum Siedlec. Twierdzi, że przedsiębiorcy, którzy prowadzą działalność gospodarczą w rejonie ulic Kilińskiego i Sienkiewicza, są zbulwersowani sytuacją. Codziennie krążą po mieście nawet pół godziny, by znaleźć miejsce do zaparkowania. W ten sposób tracą czas, zamiast zacząć pracę. Według radnej przedsiębiorcy chcą przyjść na posiedzenie Komisji Rady Miasta, aby osobiście przedstawić problem codziennego funkcjonowania. Czy są jakieś szanse na stworzenie nowych miejsc parkingowych w centrum Siedlec? Przeczytajcie artykuł Bartosza Szumowskiego Bolączka z podtekstem. Do Rady Miejskiej w Węgrowie trafiło pismo od totalizatora sportowego, według którego w Węgrowie od lat funkcjonuje nielegalny punkt z automatami do gier. W piśmie totalizator wyraża swoje oburzenie i zdziwienie faktem, że na terenie należącym do miasta od lat i bez skrępowania organizowana jest przestępcza działalność, gdzie poza nielegalnym hazardem oferowane są między innymi alkohol i narkotyki. Dlaczego takie pismo trafiło do magistratu, a nie na komendę policji i co miasto zamierza z tym zrobić, przeczytacie w artykule Stanisława Jastrzębskiego. Ci, którzy niedawno przyłączyli domy do kanalizacji na terenie gminy Łuków, właśnie otrzymali rachunki. Krew mi się w żyłach zagotowała, relacjonuje mieszkaniec Gręzówki. Z moich wyliczeń wynika, że odprowadzenie jednego metra sześciennego ścieków kosztuje szesnaście złotych. Rocznie więc będę płacił prawie dziesięć tysięcy złotych. To dla mnie kosmiczna kwota, dodaje nasz czytelnik i mówi, że rozważa rezygnację z podłączenia do kanalizacji. Z czego wynika tak wysoka cena ścieków? Zapytaliśmy wójta Mariusza Osiaka. Jego odpowiedź znajdziecie w artykule Kingi Ochnio Dlaczego tak drogo? Zachęcamy do zakupu i lektury najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.